Cześć, witam wszystkich. No to działamy przy sześćdziesiątce. Silnik już jest na stojaku, a my będziemy musieli pozbyć się tego, co zostało, czyli tym tyłem wyjechać na zewnątrz. W tym celu muszę odpalić najpierw trzydziestkę, a to pewnie proste nie będzie, bo no zimno było ostatnio, zmarznięte to wszystko, ale dobra, może będzie, może będzie dobrze. Co? Aha, no do, do wyjazdu tego tyłem mam, mam dorobiony taki, no takie coś po prostu, taką prowizorkę. Kiedyś się to sprawdzało, właśnie te tyły zawsze wyciągałem swoim ciągnikiem. E, pytanie, czemu remont? No nie wiem, szwagier się tu śmieje i mówi, że nie ma co do roboty, to, to sobie wymyślił remont. No a tak ogólnie to do końca chodziło, jeździło jakoś no nie najgorzej. No natomiast no jak ciągnik z siedemdziesiątego ósmego roku, to jak się pewnie domyślacie, no idealnie nie było i ryzyko, że coś klęknie, jakaś poważna awaria będzie w sezonie, kiedy ciągnik musi pracować, no to lepiej przejrzeć ten silnik. Robimy to tak profilaktycznie, nie czekając na ostatnią chwilę. Na pewno będzie co robić, bo to swoje już zrobiło w życiu, a lekko też nie miało. Nie wiem, rozbierzemy, zobaczymy, jakie te zużycia są. Tak na dobrą sprawę. Nie było najgorzej, ale to o niczym też nie świadczy, że, że będzie idealnie. Dobra, okaże się wszystko, nie? Co to jeszcze? No chyba tyle. Dobra, ja idę po traktor odpalać, podjeżdżamy, zapinamy łapę na podnośnik, wyciągniemy cały tył i będziemy się martwić, co dalej. Czyli rozkręcamy silnik głównie, no jak widzicie, nie udało się umyć. Niestety, co prawda, trochę mniej mrozu jest, ale rurki z wodą, wszystko pozamarzane. Nawet próbowaliśmy coś rozmrażać, a szkoda czasu. Dobra, jedziemy. Dobra, podejście do, do gorącej trzydziestki. E, czekajcie, to chyba było od świec żarowych, tak. Jest, świece żarowe grzeją, chyba grzeją, bo przygasają tu kontrolki. A akumulator mamy jakiś taki zdobyczny, więc nie wiem, jaki on jest. No musimy to podgrzeć. Podgrzejemy, nie będę was tutaj trzymał. Z minutę co najmniej, żeby te świece się zrobiły ciepłe. Tu są dwie świece żarowe w kolektorze dolotowym, więc no zobaczymy chociaż, jak to kręci. O, w ogóle nie kręci. Coś z klemami. Jest nie halo. No dobra, to jeszcze raz. Nie, coś, coś z prądem. No dobra, teraz już powinno być dobrze. Na luz. Grzejemy jeszcze raz. Zobaczymy, czy w ogóle kręci. O, będzie ciężko. Yy, traktor jest cały rok zalany płynem, więc no, a ostatnio było po kilkanaście stopni mrozu. No dobra, próbujemy. Dobrze. No i proszę.
Kurwa jeba. Murwa mać! Silnik od sześćdziesiątki. Szwagier tutaj rozkręca na części. I co jedyne mogę Wam na razie powiedzieć, co już wiem na pewno, że silnik jest jak na sześćdziesiątkę, która ma lat czterdzieści osiem, siedem, siedem chyba.
Osiem. Sześć.
sześć. Nie, bo jak który to mówiłeś? Siódmy.
Siedemdziesiąty ósmy.
Ósmy. No to siedem. czterdzieści siedem lat. No to, to jest silnik niezanagarowany w ogóle. Proszę sobie zobaczyć, że to jest naprawdę przyzwoite, a to jest pewnie zasługa tego, że nie jeździło to na superolu. Czy ten silnik był kiedyś składany, czy był robiony, ciężko powiedzieć. No zaraz się przekonamy, jak sobie wyciągniemy choćby nawet panewki czy wał. Będziemy tam rozkminiać co i jak, ale no na razie to wszystko fajnie wygląda. Jak ktoś w ogóle mm, robił kiedykolwiek sześćdziesiątkę czy jakikolwiek ciągnik w naszych polskich warunkach, taki, takiego Ursusa, który właśnie na takich superolach jeździł, no to, no to wie, o czym mówię, czyli tutaj, żeby umyć środek silnika, trzeba było sobie często dniówkę poświęcić, żeby to wyskrzybać wszystko, a tutaj jest naprawdę nieźle. Koła rozrządu ładne są, ale koło to jak zwykle ośka koła pośredniego się kręci.
Ładne są.
Dobra, będziemy kminić dalej. No, można powiedzieć, że silnik jest rozebrany na czynniki pierwsze. Zostało jeszcze tuleje wycisnąć, wyprasować. To sobie zaraz założymy ściągacz, pokażę Wam, jak go znajdę, bo nieużywany. Ło, nie wiem kiedy, ostatnio. Dobra, co do wału. Wał wychodzi na to, że w nominale, bo czopy główne mamy siedemdziesiąt, a czopy korbowodowe sześćdziesiąt. I to jest pełny wymiar, więc tam co dwadzieścia pięć setnych, nie pamiętam dokładnie, ale tak wydaje mi się, że to zresztą na panewkach chyba głównych mamy nabite cechy, że to są standardowe panewki. Na korbowodowych jest to nieczytelne, a jeśli chodzi o stan panewek, to korbowodowe w miarę ok, wszystko ładnie wygląda, natomiast główne panewki, no widać, że coś się tutaj, coś się tutaj musiało wydarzyć. Im bliżej koła zamachowego, tym jest gorzej. No to te panewki wiadomo, że <clears throat> one jeśli są w komplecie, to macie górną panewkę główną, no to zawsze się, albo najczęściej zużywa się dolna panewka bardziej, z racji tego, że wał po prostu, no wiadomo, że siły oddziałują, jak tłoki pchają wał, no to tłok działa z góry na dół, a jeszcze wał samym swoim ciężarem mm, kręci się i obciąża tą, to łożysko ślizgowe, więc wiadomo, że to zawsze się tak zużywa. Pierścienie oporowe też w standardzie. Nie mierzyłem wałka. Wałek rozrządu chyba tutaj w tych silnikach był tylko jeden nadwymiar, pół milimetra, ale wałek wygląda fajnie, jest praktycznie bez zużycia. Szklanki popychaczy wyglądają bardzo fajnie.
W zasadzie bez zużycia. Dźwigienki zaworowe, to wszystko tak patrząc sobie bez jakichś dużych luzów, no to wszystko się okaże, jak się umyje, będziemy to składać, będziemy patrzeć. Koła rozrządu w super stanie, zęby nie jakieś ostre, wszystko yy, widać, że zresztą nie hałasował, nie? On cicho dość chodził tak w miarę, jak nie sześćdziesiątka naprawdę. Także no pewnie jakaś tam ta kontrola jakości była mm, większa niż na nasz rynek. Na nasz rynek no to yy, chodziły takie pogłoski, że co nie poszło na eksport się nie nadawało, to z odrzutów zostawało na krajowy rynek, ale to też takie zasłyszane gdzieś tam, nie wiem jak to było w praktyce i naprawdę. Dobra, to co? Wał do szlifu. No niestety, bo przemierzyłem, to tutaj mamy na ostatnim czopie e, korbowodowym mamy siedem setnych ubytku w porównaniu na przykład do pierwszego, nie? Tu mamy pełny wymiar jeszcze, w miarę to jest ok, natomiast im dalej do koła zamachowego, no tym, tym bardziej wał się wyciera, to też z racji na to, że olej najpóźniej dociera tutaj, arteria olejowa, no i tutaj jeszcze dodatkowo, jeśli chodzi o y, łożyska główne, no to mamy ciężkie, bardzo ciężkie y, koło zamachowe. No i jest ściągacz tulei własnej, własnego pomysłu, własnego wykonania. No oparty na takiej śrubie chyba M dwadzieścia, to jest taka rama uspawana z solidnego materiału. Y, tutaj mamy łożysko oporowe użyte chyba z żuka, ze sprzęgła. No i tutaj taki krążek, w zależności od tego, jaką tuleję się tam szarpie, czy to od ciapka, czy od sześćdziesiątki. No do tych mokrych tulei to miałem podorabiane właśnie te krążki i można było sobie to wyciągać. Dobra, to zaraz pokażemy w akcji. No tak to wygląda w akcji. Tuleja już nam idzie do góry. Krążek przekładamy, nie wiem czy będzie widać od spodu. No i, i, no, i się kręci. Pierwsza tuleja. Zobaczcie, ile syfu było w silniku. To wszystko, to jest oczywiście ostatni cylinder. To jest wszystko. Głównie to pewnie kamień. No i korozja i takie tam. Wygląda to tak, jakby ktoś ziemi nasypiał do tego silnika. Dobra, co to chciałem mówić? Że no problemem tych silników był, był fakt, że większość była eksploatowana na wodzie. Sama woda wlana do tego silnika to jest jedno zło, bo one się zakamieniały, ale to, że ta woda była spuszczana później w sezonie zimowo-jesiennym, no to było, to było drugie zło, czyli dostawało się powietrze i korozja się tworzyła i często właśnie ta, ten otwór na dole, gdzie osadzane są tuleje i uszczelnienie tych tulei, się wypłukiwał i po prostu tam korodowało i mm, o-ringi, które są na tulejach tam na dole, o tutaj w tym miejscu, często przepuszczały Jeden o-ring najczęściej w takich krajowych siątkach to ten jeden o-ring to praktycznie nigdy nie trzymał, a ten drugi jak, jak już stracił swoje właściwości, to puszczał wodę. No i przy tulejach dostawał się często, dostawała się często woda do, do silnika. Dobra, to będziemy myć, później ciągniemy następną tuleję, ale mnóstwo. A z racji tego, że właśnie ostatni, ostatni cylinder, tutaj to wszystko się na końcu zbierało, pompa nie miała siły już tego wypłukać, zebrać stąd, no i to tak się tutaj zaczopowało fajnie. Tutaj jeszcze mamy tłoki i widać, że kiedyś coś się wydarzyło. Pierścienie są w porządku, ale to tylko dlatego, bo szwagier mówi, że w międzyczasie przez te sześć lat użytkowania wymienił pierścienie, bo potrafiła siątka wciągnąć litr oleju dziennie, więc pierścienie były wymienione. Tłoki w ogóle, oprócz tych yy, rzeczy, które tutaj widzicie, no, no to jest efekt przytarcia, nie? To, to jest przytarte i tyle. Temperatura musiało to złapać i już. To, yy, to wyglądają takie, no silnik ogólnie jak na sześćdziesiątkę mało znagarowany, czyli to po prostu jednak olej ma znaczenie, jaki się leje i sprawdza się stare porzekadło, że nie wydasz na piekarza, to wydasz na lekarza. Dobra, tyle wszystkiego. To teraz trzeba wszystko umyć, posegregować, zrobić listę, jechać po części, nie? Wał zawieźć na szlifiernię, niech tam szlifierz po swojemu po, pomierzy, ale myślę, że myślę, że powinien na pierwszy wymiar spokojnie wydać. Sworznie do, na, na szlifiernię trzeba zawieźć z tulejkami do korbowodów. No a głowicę tak samo musi tam obejrzeć. I tyle na razie, póki co. Jak będziemy mieli graty wszystkie i będzie czas na to, no to będziemy wszystko składać do kupy.